No, witam wszystkich. Lecimy, lecimy z tematem, co tutaj się udało dzisiaj upolować. Dzisiaj był inny troszeczkę sklep. Chyba w sumie pierwszy raz tam odbierałem z tego Tesco. Kurczę, mać, blat nie przetarty, nikt nie zgłasza. Co tu się dzieje? 4 razy mamy takie ciasteczka cytrynowe, podejrzewam. Tutaj bułkę trzeba, bułkę przez bibułkę, zaraz to schowamy spokojnie. Nie ma teraz, nie ma czasu. Nawet jakiś, proszę Państwa, torcik czekoladowy. Czekoladowy torcik nawet wjechał. Hulla boska. Czyżby to znak, że jakieś może party, proszę Państwa, będzie w tym domu? Nie sądzę, nie sądzę, bo dopiero niedawno były deklaracje, że tu będzie alkohol ograniczany w tym domu, a tu kurczę, czyżby się, jak to się mówi, że się wilk zarzekał, że co, że kaczką nie będzie, coś takie było przysłowie. Kurde, coś mi cynamonki przywarły. Tutaj jest jeden rogalik, wiem, sam wiem, bo żem sam, proszę Państwa, pakował jeden rogal. No, nie wysilili się, nie wysilili się. O, te są fajne. To są te chyba greckie takie, nie, to są nano te chlebki nano. Co one takie jakieś czarne, czorne, już myślałem, że to są jakieś ziarna, bo już myślałem, że to, słuchajcie, że to taka delikatna zieleń się tu wdarła i czujecie, o co chodzi? Czujecie, co to może oznaczać? Tu jakaś sałatka z kurczakiem, pasta. Pasta z kurczakiem wlatuje. Nie wiem, dlaczego to jest w tym pojemniku, gdzie jest chleb. Nie za bardzo, nie za bardzo jakoś tak. Dobra, pach. Zaraz kończymy z chlebem. O, ten taki chociaż lepszy. Nie ma dzisiaj, nie ma. Nie ma dzisiaj porządnego chleba w tych sklepach. Pewnie wy też tak stwierdzicie. Ale, o, są cztery rogale. Dobra, damy je tu, bo to i tak pewnie zgarnie jedna osoba. Uuu, jeszcze cztery są. No i elegancko. Mam nadzieję, że dzisiaj mi towar pójdzie tak szybciutko jak wczoraj, ale byłem zadowolony. No praktycznie wszyściuszko się rozeszło. Znakomicie, uwielbiam takie, ale towaru jest nawalone. Jakiś kurczak tutaj wjechał chyba z ryżem, ale gdzie jest... Kurczę, gdzie jest opakowanie? Co tu się w ogóle dzieje? Jakieś Trzy serki. Tararirarara. Tu wjeżdża jakiś, co to jest? Chyba kalafior, ale jakiś taki, słuchajcie, tam coś jakieś czarne perły już się pojawiły, więc nie jest to zbyt dobry znak. Tutaj marchewa. O, tu jest chyba od tego kurczaka też tak. Sweet chicken. No, to będą dwa takie same, patrzcie. Z ryżem. Dobra. Założy się później, bo to nie ma czasu na pierdoły. O, jakieś zupki są w ogóle. Co to za zupka będzie? Nie mam pojęcia, jaki to smak, wiecie? Coś kokosowe, ale nie mam pojęcia. Jak się znacie, dajcie znaka. Ja się nie znam. Uwielbiam zupy, ale takich dziwnych to ja się delikatnie, powiem wam, lekko obawiam. O, tutaj wjeżdżają jakieś takie coś dzisiaj. Dzisiaj te kanapki tutaj, powiem wam, z tego Tesco, zobaczcie, ten wszystko wygląda, chicken salad niespecjalnie, powiem wam. Strasznie towar zmęczony, taki niektóre to zmęczone. O, tu fajne, ananasik, ten arbuzik, a po prawej stronie nie wiem, co to może być. Następny, ale małe są strasznie te kalafiory, dziwne, co? Jakieś chyba nie urosły im. Co tam myślicie? Dajcie znaka. Owoce to takie są na szybko, na szybko do zjedzenia. Tu mamy, patrzcie, takie jakieś też to są chyba ciasta czy coś takie. Nie mam pojęcia, co to jest. Mniam jakieś karmelowe. Słuchajcie, karmelowe jakieś pewnie dupę rozpychacze. Dupy rozpychacze. Wszystko się powywalało. Ta, to będą jakieś ciastka. Ciekawe, czy to... No, 3,70 to nie jest taka tania pozycja. Proszę ja ciebie. Tu mamy tomato bazylia, sosik taki pomidorowy, elegancja. Elegancja, sika lafon. Tutaj wjeżdża cytryna, coś się nie mogę, nie wiem, zmieścić tutaj. Czy tyle towaru jest? A to co to w ogóle jest? Słuchajcie, blue jakaś, Blue Laguna, ludzie, kurczę. Powiem wam, napoje w takich dziwnych kolorach to jest dosyć, dosyć dziwne. Tu mamy jakaś kiełbasa, oczywiście 3,50. Ach, dobra, nie komentujmy, nie lubimy, nie komentujmy. Tutaj jest jakiś... Co to jest?
Nie śmierdzi. Ulala, tutaj jeden wrap dosyć dostał po łbie. Ale tutaj już wszystko takie zmiażdżone, cholera, za ciężkie rzeczy były u góry. Proszę ja was. Zaraz tutaj ogarnę ten temat, lepszy zupa. Myślałem, że się zupa wylała. To będzie chyba taka sama. A może być dobra. Kiedyś taka sąsiadka moja wzięła tą zupę, wiecie co? I nawet sobie chwaliła. Mówiła, że nawet jest spoko. Ja akurat tego nigdy nie jadłem, więc nie wiem. O! To mleko. Słuchajcie. Normalnie mam wrażenie, jakby ono zastygło, kurde. O co tu chodzi? Dziwna pozycja, naprawdę. Normalnie jakby było... Naprawdę dziwne jakieś... Chyba te mleko, powiem wam, siadło. Tu mamy melona. Co to będzie? Jakieś czekoladowe ciasteczka. Ulala, jakaś nowość. I nowość tego, proszę państwa, nie było. O, jest jakaś zmęczona kanapka. Nie no, te mleka. Słuchajcie, otworzę jedno i sprawdzę, ale podejrzewam, że to wszystko jest te mleka polecą na do wylania, ale żem zrobił bajzel. Ale zaraz tutaj obgarnę, spokojnie. Spokojnie. O, są jeszcze te pomidorowe dwa. Co tu? Trzy są, słuchajcie, trzy. Z tego zupę zrobić. O, zupę to mogłaby być taka pomidorowo-bazyliowa. O, albo zrobić te, słuchajcie, spaghetti bolognese. Bolognese. Mogłoby być niezłe, co? Te mleko, mówię wam, te mleko leci na śmietnik, bo przecież to jest nienormalne, żeby... Słuchajcie, poruszacie i coś, no wiecie, czajcie, o co chodzi. Normalnie to staje, to się nie porusza. Tu jeszcze jedno to badziewie. Kanapka, słuchaj, ta i mamy koniec worka. A jeszcze był dzisiaj na przebitkę, patrzcie, taką różę koleś dał. No bo też już po terminie oczywiście, fajna, chociaż doniczka zostanie z niej. Ciekaw jestem, czy ona odbije, słuchajcie, jakby trochę liznęła, łyknęła wody, nie wiem, co myślicie. Ale chociaż donicka mi się ostanie, nie? Ale wezmę, podleję, zobaczymy. Możliwe, że jest szansa. No to tak wygląda ten cały bajzel. Zaraz go ogarnę i wam pokażę, bo powiecie, że ja jestem syfiarz.
No, obczajajcie, już ładnie wszystko ogarnięte. Wiecie co? Sprawdziłem te mleko i jest ok wszystko. Zostawię sobie tam jedno do kawy. No musiałem sprawdzić, nie wiem czemu takie dziwne. Elegancja poukładane, co wy myślicie, co wy myślicie? Co myślicie o towarze? Słuchajcie, sekcja komentarzy jest wasza. No i co? No i zapraszam do stołu. No ale ta kochana to chociaż powiem wam, że dosyć zielonkawo ona mi podjeżdża. Wypadasz, kochana, wypadasz, wypadasz. Widzę tutaj z ekipy. No tutaj to chociaż tą sałatę widać jakąś zieloną. Tamta naprawdę jakaś taka niezbyt świeża klientka. Nie wiem co ona, o co tu chodzi. Trzeba jednak sprawdzać, słuchaj, ten towar. Przecież jeszcze by było, jak ja bym ludziska potruł. Dopiero by był problem, nie? Dobra, za chwilę się widzimy. Kurde, co za pogoda. Jakieś ptaki, słuchajcie, ćwierkają. Ale jeszcze miałem tak pięć słów, może 7. Muszę zobaczyć, czy tu się nikt nie... Nie. Założyłem ostatnio kłódkę, żeby jakieś lumpy mi się tutaj nie władowały. Ale tak sobie myślę, wiecie co? Teraz właśnie po powrocie z tych wczasów zauważyłem, że żarcie się strasznie szybko, strasznie, bardzo fajnie, że się szybko rozchodzi na tej aplikacji Olio. Podejrzewam, że to może mieć wpływ też na ceny jednak artykułów w sklepach, bo zauważyłem, że oczywiście ceny lekko, proszę Państwa, podwindowały do góry. Super, że jest ta jednak aplikacja, że można ludziom pomóc i sobie też oczywiście, nie mówię, że nie. Rewelacja, kurde. Ja się cieszę, że towar szybko schodzi, no bo wiadomo, jeżeli znajduje szybko potrzebujących, no to rewelacja. I powiem wam, nawet dwie osoby nowe mi doszły. Jeden taki wczoraj świrus. Mało co go zrozumiałem, no ale tak bywa, tak bywa. Dobra, zaraz wam wrzucam ten odcineczek. Pogoda jest baja, baja. No siemanko, no niestety nie było, proszę Państwa, już następnego sklepu. Kurde, naprawdę mi ta morda schudła. Weźcie, dajcie znaka w komentarzach. Oczywiście takiego, wiecie, pozytywne pomysły, pozytywne tylko komentarze, żeby mnie na starcie, proszę Państwa, tego antyalkoholowego miesiąca nie podłamać, nie? Musi być pozytywnie, czujecie temat. A ja dzisiaj trochę ogarniam chatę, bo jutro przyjeżdżają farby, proszę Państwa, i ma być malowane, będzie malowane, elo. No to co, pogoda jest piękna, zaraz wybijam też na siłownię, trzeba się rozruszać, jakiejś energii takiej życiowej dopaść, bo coś, powiem Wam, ten styczeń, słyszałem, że luty ma być depresyjny, a u mnie coś ten styczeń dosyć nieciekawie wygląda pozytywnie. Dobra, miłego dzionka Wam życzę, coś tam pewnie nagram dzisiaj, jak będę leciał do miasta, bo dawno mnie nie było, pewnie się wiele pozmieniało, nie? A towar wczoraj się rewelacyjnie szybko rozszedł.
Więc jestem zadowolony, nowe ludki jakieś poprzychodziły, słuchajcie, po żarcie, więc to jest bardzo pozytywne. No i elegancko, lecimy dalej, trzymajcie się, hej.